50,000 people used to live here. Now it's a ghost town.
Our so-called leaders prostituted us to the West, destroyed our culture, our economies, our honor.
U.S. Marines stationed on high alert were given the order to invade the small.
Just a daily waste to our country, which lay waste to thieves.
You think this will stop the bloodshed?
Вы все все равно скоро сдохнете.
Okej, siemaneczko ludzie, witam was na kolejnym moim projekcie z serii Zagrajmy w. Tym razem będzie to Call of Duty 4 Modern Warfare. Z tej strony oczywiście Soldat 200. Call of Duty Modern Warfare znaczy jest kontynuacją znanej serii Call of Duty, która głównie opowiadała o losach żołnierzy na II wojnie światowej. A Call of Duty 4 jest pierwsza częścią, która odbiega od tego i pokazuje nierzeczywisty konflikt zbrojny bliżej naszych czasów. Dobra, to tyle tytułem wstępu. Możemy zaczynać. Dobra, zaczynamy nową grę. Zacznijmy od prostego treningu.
Good news first, the world's in great shape. We've got a civil war in Russia, government loyalists against ultranationalist rebels, and 15,000 nukes at stake.
Just another day at the office.
Khaled al-Assad, currently the second most powerful man in the Middle East. Now, word on the street is he's got the minerals to be top dog down there. Intel's keeping mine.
And the bad news?
We've got a new guy joining us today, fresh out of selection. His name's Soap.
A właśnie mamy nas super tajny obóz treningowy.
Good to see you, mate. Take one of the rifles from the table.
Dobra, nazywamy się Soap MacTavish. No i jesteśmy żołnierzem
You know the drill. Come to station 1 and aim your rifle down range.
w oddziałach specjalnych. I ogólnie będziemy krążyć po całym świecie i wykonywać misje. Zresztą już pewnie wiecie. Dobra, dostaliśmy karabin. Możemy iść na strzelnicę.
Now aim your rifle down range.
No dobra.
Now shoot each target while aiming down the sights.
Dobra. Podstawowe rzeczy. Prawy przycisk to przybliżenie. A, to nie zauważyłem. Nie, nie, nie.
Now shoot at the targets while firing from the hip.
Nie chcę odwróconej myszki.
Stop aiming down your sights. I want to see you fire from the hip. Now I'm going to block the targets with a sheet of plywood.
A, miałem bez tego.
I want you to shoot the targets through wood. Bullets will penetrate thin, weak materials like wood, plaster, and sheet metal.
A, pokaz przebicia naszej amunicji.
Now I'm going to make the targets pop up one at a time. Hit all of them as fast as you can.
Dobra, teraz trochę na czas będzie. Ale najpierw przeładujemy sobie. Od razu mówię, że w takie strzelanki nie jestem zbyt szybki, więc wybaczcie, jeżeli będę trochę lamił podczas grania.
Good job, mate. Now go get a sidearm from your armory.
Do armory mam iść, ale po co? A, pistolecik.
Good. Now switch to your rifle.
Nie jest to najlepszy typ pistoletu w tej grze, ale wystarczy.
Now pull out your sidearm.
Dobra, jedynko, dwójko.
Remember, switching to your pistol is always faster than reloading.
Zmieniamy sobie bronię. Dobra, może teraz tego pistoletu trochę postrzelamy.
Right, so come this way. Using your knife is even faster than switching to your pistol. Knife the watermelon. Nice! Your fruit killing skills are remarkable. Captain Price wants to see you.
No co, ja jestem zabójcą tych arbuzów. <laughs> Można mnie okrzyknąć. Złośliwi w tej bazie mogliby mnie tak okrzyknąć. Dobra, teraz do chyba kapitana musimy iść. A, do sławnego kapitana Price'a idziemy, który się pojawia w każdej części Call of Duty. Nie,
It's the FMG, sir.
jedna postać, która występuje w każdej części.
Go easy on the sirs. His first day on the job.
Right. What the hell kind of name is Soap, eh?
Czy już praktycznie na forach, nie forach jest utożsamiana z tą serią.
Muppet Radio So it's your turn for the CQB test. Everyone else head to observation.
A, dobra. To będzie test naszych umiejętności.
For this test, you have to land a cargo ship solo in less than 60 seconds.
Od razu mówię, że pewnie mi za dobrze nie pójdzie, ale zobaczymy.
Gaz holds the current squadron record at 19 seconds. Good luck. Climb the ladder over there.
Dobra, dobra, koniec pierdolenia. Czas ruszać. A, dobra, nie tędy.
Pick up that MP5 and 4 flashbangs.
A, dobra, dostaliśmy piątkę.
My go, I want you to rope down to the deck and rush to position 1.
Zajebistą broń. I zaraz możemy ruszyć.
After that, you escort position 2. Then hit position 3 and 4, following my precise instructions at each position.
Dobra, dobra, przestań pierdolić.
Grab the rope when you're ready. Go, go, go!
Jeje. Ła, chyba spadłem.
Hit the target!
Jak mówiłem, trochę zlamiłem. Ale chuj z tym.
Flashbang through the door! Position 4! Hit the targets!
Ła, kurna, ale lamimy.
Position 5, go!
Fuck.
Hit the target! 6, go! Flashbang through the door!
Fuck. Mam nadzieję, że to mi kurna lepiej będzie szło podczas grania. Mam tylko nadzieję.
Sprint to the finish! Pretty good, Soap. But I've seen better. Climb up the ladder and go.
Nie wyszło nam za dobrze.
Otherwise, come up to the monitors for a debrief.
A chuj, nigdy mi nie wychodziły te treningi, dobrze. Jak mówiliśmy, nie jestem zbyt szybki w takie gry. Ale w grze powinno nam pójść dużo lepiej. O, informacje.
Gentlemen, the cargo ship mission is a go.
A, pokaz naszych umiejętności.
Get yourself suited up. Wheels up at 0200.
Dobra, szkoda patrzeć.
Dismissed.
Dobra, zagramy na trzecim poziomie trudności. No, pierwsze dwa są bardzo łatwe. Trzeci to już jest dość wymagające. A czwartym to się aż boję grać. Szczerze. Dobra, zagramy na trzecim poziomie trudności. Dobra, teraz czas na... A nie, będzie jeszcze wstawka. Ale to już zaraz zobaczycie. Czy będzie tu misja? Bo już zapomniałem. To teraz będzie.
Bravo team, the intel on this op comes from our informant in Russia.
A tak, pierwsza misja.
The package is aboard a medium freighter, Estonian registration number 52775.
Będzie się działo.
There is a small crew and a security detail.
Out on board. Rules of engagement, sir. Crew expendable.
No, to jest nasz helikopter, którym lecimy.
Baseplate, this is Hammer 2-4. We have visual on the target.
To jest nasz super oddział.
60 seconds.
Copy, 2-4.
Jeszcze bardziej super kapitan Price. No i super widoki na ocean.
30 seconds.
Tak dobrze oddanego oceanu i falowania chyba nie widziałem w żadnej grze. Chociaż ta gra ma chyba ze kilka lat już.
10 seconds. Radio check. Go to secure channel.
Dobra, go, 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 panowie. Nie ma co się opierdalać.
Clear left. Go, go, go.
Dobra, no to robimy wjazd na chatę.
Weapons free. Bridge secure. Hold your fire. Gaz, stay in the bird till we secure the deck. Over. Roger that. Squad on me.
Dobra, panie przodem.
Stairs, clear. Last call.
A, jakiś pijak.
Hallway, clear.
Kurna, tak się kończy picie w pracy. Znaczy, jeżeli jesteś wojskowym oczywiście.
Sweet dreams. Crew quarters clear. Move up.
A, nie udało mi się zabić tych obu.
Forward deck is clear.
Dobra, ale co tam.
Go.
O, mam nadzieję, że Soap nie ma choroby tej morskiej.
Ready, sir. Man out. 3 meters spread.
<laughs> Dobra, ogólnie nie zdążyłem powiedzieć, że mamy tu znaleźć jakąś bombkę. Pewnie, nie wiem, czy atomówkę, czy nie, ale jakąś bombę mamy tu znaleźć ogólnie.
Got two on the platform. I see 'em. Weapons free. Roger that. Tango down. Target neutralized.
Dobra, gdzie oni są? Przez ten kurna deszcz nic nie widzę. Znaczy mało widzę. Dobra, na razie misja przebiega w miarę spokojnie. Ale to się rozkręci zaraz.
We've got company.
Znaczy niedługo.
Hammer 2-4, we've got tangos on the second floor.
Copy. Engaging.
A dobra, nie musiałem. <laughs> Helikopter wszystko za mną zrobił.
Bravo 6, Hammer's emptying your fuel. We're bugging out. Big Bird will be on station for evac in 10.
Copy, Hammer. Wallcroft, Griffin, cover our six. The rest of you, on me. Roger that.
Dobra, dobra, otwierać się.
I like to keep this for close encounters. Too right, mate. On my mark, go. Check your corners.
No daj, daj, panienki, ruszać się.
Move. Check those corners. Clear left. Clear right. Hallway, clear.
Czysto, czysto.
Move up.
No, jak mówili, czysto.
Stairs, clear. Movement right.
Oj, za spokojnie tutaj. Za spokojnie. Dobra, tu będziemy się bawić. Rzucam granata. Ej, idioci nawet nie potrafili uciec przed granatem. A, jeden uciekł. Nieźle.
Hallway, clear.